Moi drodzy, bardzo serdecznie. To jest nasz drugi odcinek z gry King's Bounty, Wojownicza Księżniczka. I jesteśmy po walce z bandytami. I teraz w tym odcinku to jest druga część samouczka tej gry. Tutaj w sumie nie będę go wypytywał, bo wiem, jak działają zwoje. Zwoje są jednorazowe czary. Po użyciu zwoju znika nam zwój. On chyba nie, on tak, nie kosztuje many. Możemy rzucić chyba jeden na kolejkę, ale ogólnie ten czar możemy na kolejkę rzucić, ale on nie kosztuje many i to jest w nim właśnie fajne. Czy pójdziemy, zobaczymy, czy nie ma czegoś do kopania. Ale za to mówię, użyjemy go raz i zwój znika. Przydatne, jak nam braknie many, ale tak to nie jest to jakieś bardzo, bardzo przydatne. Teraz tak, teraz pójdziemy na dość ciężką walkę. Czy inaczej, powinna być... Nie będzie tak łatwa jak poprzednia. O. Ma nam ciernie przyzwać, przyzwie nam enty. Dokładnie. Tutaj mamy właśnie o mocy zaklęć. Ta część jest właśnie o zaklęciach. Żeby spauzować grę. Zobaczymy sobie, czy jak mamy zaklęcia. Dostaliśmy słabe zaklęcia trochę. Fajnie, gdybyśmy dostali tą strzał ognia. Niestety nie dostaliśmy tego quick save i lejemy. Enty i królewskie ciernie. Największy będzie problem z królewskimi cierniami, bo najprawdopodobniej stracimy nasze jednostki słabe, bo królewski cierń to jest taki mega, mega koks. Sobie po prostu masakruje nasze jednostki. Co my tu mamy? Mamy... Dobra, zaczniemy od płonącej strzały. W tym odcinku wam trochę powyjaśniam też, jak działają poszczególne współczynniki. Na przykład sobie karteczkę tu przygotowałem specjalnie, żeby pamiętać, co mam wyjaśnić. Przede wszystkim będziemy teraz bić w tego ciernia, żeby on nam nie strzelał długo w jednostki. Więc tak, morale, wspomniałem w poprzednim odcinku, tu mamy morale. Im większe morale, tym większy atak, obrona i przede wszystkim szansa na trafienie krytyczne. To jest właśnie super. W sumie to z tym morale jest też dość ciężko w grze, szczególnie kiedy chcemy mieć na przykład armię, kiedy chcemy jednostki zła łączyć z dobrymi. Na przykład tacy ludzie nie cierpią się z nieumarłymi, czy z tymi, czy z orkami chyba, nie wiem jak w tej części, ale wiem, że ogólnie nie cierpią się rasy ogólnie w grach złe. Jeśli gracie w gry takie, chociaż czasami to mniej więcej wiecie, czym się właśnie, które rasy działają na dobre, a które na złe. O, właśnie widzimy, on zrobił teraz sobie swoją jednostkę kolejną. Natomiast możemy sobie spowolnić, ile on ma ruchu? Tylko jeden. Możemy też sobie spowolnić kogoś i on ma umiejętność, że sadzi sobie nową jednostkę, co jest dość wkurzające. No bo jak się domyślacie, pewnie może ich sobie tworzyć i tworzyć. Co jeszcze raz przywalimy w niego. I tak, moi drodzy, tak, morale właśnie nam się psuje właśnie od tego, że mamy połączone dobre rasy ze złymi rasami. No i mówię, oprócz tego możemy je podnieść przez różne przedmioty i umiejętności. Jest też umiejętność bardzo fajna z drzewka paladyńskiego, tolerancja, która pozwala nam na ten, pozwala nam na po prostu tolerowanie, że jednostki tolerują jednostki innych ras. I przez to nie ponosimy strat do morale. O, jeszcze raz nie atakuje, teraz zacznie się wręcz rzeźnia, jeśli chodzi o... O, patrzcie, jednym strzałem nam zabił łucznika. Zaraz atakujemy się zbrojnym. O, super. Teraz się zbrojnym wycofamy. Najpierw łucznik, tak? Okej. Ile ty masz hapeków? A, trzeba będzie cię... Dobra, nieważne. Trzeba go będzie jeszcze raz przywalić. Ze zbrojnymi może być problem. Czy ja ogólnie nie gram zbrojnymi, to jest nie moja taktyka w tej grze, bo zbrojnych jest bardzo mało do kupienia. Ja często, rzadko kiedy gram bitwy, że nie tracę nic. Więc po prostu za dużo tracę tych jednostek. No jak mówiłem, wy sobie się wycofacie. Na szczęście nie ma kar za ataki z flanki.
Widzicie, będziemy się teraz lać z tym entem, jako że Ent jest typowym tankiem, to będziemy się z nim lali i lali i lali. I lali. A nasz paladyn został właśnie spowolniony przez specjalną umiejętność tylko Enta. Enty spowalniają za każdym atakiem. No, zabili nam łuczników. Dość sprytnie, bo wiedział, że tak nie zaatakuje. No, ale łucznicy to nie jest taki problem już. Więc kończymy tego ciernia, żeby nam już nie robił, nie spawnił tych słabszych cierni. <clears throat> No i poza tym są roślinami, więc mają wrażliwość na ogień, odporność na trucizny, takie tam typowe w tego typu grach. Pobłogosławimy go znowu, bronimy się, bronimy się. Czy dawało? A, to była dodatkowa tura, dobra. Dalej go bijemy. O, krytyk super wszedł. Bardzo mi się to podoba. Teraz lejemy go. Co tam miałem jeszcze wyjaśnić? Aha, Księgę Czarów. Księga Czarów, mamy tam zaklęcia. Ogólnie zaczynamy od zwojów. Mamy określoną ilość zwojów i ich możemy, tak jak mówiłem, użyć albo bez many. Jeśli decydujemy się na ich użycie, na ich nauczenie się, płacimy pewną ilość magicznych kryształów, mamy ich na start dość dużo. I uczymy się tego za konkretną ilość kryształów, potem ulepszamy też zaklęcia. I tak, żeby nauczyć zaklęcia, potrzebujemy danej magii na pierwszym poziomie. A jeśli oprócz tego chcielibyśmy tej zaklęcie danej magii podnieść na jeszcze wyższy poziom, to wtedy musimy sobie podwyższyć umiejętność władania daną magią. I taka umiejętność potrafi, pokażę wam zaraz, o ile magia ładu jest dość tanią szkołą, bo kosztuje bodajże 4 chyba runy magii i 4 umysłu za jeden poziom. To zobaczcie, tam zniekształcenia kosztuje bardzo dużo. O. Super, skończyliśmy właśnie bitwę. Widzicie, odrodziły nam się oddziały. Straciliśmy paladynów, bo byli tylko na czas samouczka. I zobaczcie teraz, o co mi chodzi. Tu mamy magię ładu za 4 i 4, magia zniekształcenia za 2, 2, 5, a magia chaosu za 3, 7. Kosztują o wiele więcej, jeśli chodzi o runy magii, a runy magii nas są bardzo trudne do zdobycia. <clears throat> W każdym razie tutaj mamy, tak jak mówiłem, w drzewku umysłu jest, gdzie to było? Dar przekonywania daje nam morale, to przeciąganie. W tej części, czyżby tego nie było w tej części? Nie wiem, w każdym razie mamy tutaj, chyba jest zrównoważone przez to, że mamy plusy do tego, plusy do morale.
I te plusy do morale, powiem ogólne morale jednostek daje, to nie zwiększa morale o 2, tylko zwiększa morale kolejnych raz, im większy poziom. Dlatego, że potem mamy bodajże chyba do wszystkich oprócz nieumarłych nam daje ostatni poziom. Każdej umiejętności może mieć zwyczajowo, bo tam 3 poziomy. Niektórych możemy mieć mniej. Dobrze, więc wyjdziemy już z tych podziemi, zakończymy samouczek. <clears throat> Postaram się z tej gry wam wrzucać odcinki, jako że jest jedna z moich ulubionych gier, to postaram się wam je wrzucać codziennie, bądź co 2 dni. Zależy od natłoku pracy, chociaż w najbliższych 2 tygodniach może być z tym bardzo ciężko. Ale potem myślę, będzie to w miarę regularnie, więc tutaj nie gniewać, jeśli zapomnę o jakimś odcinku lub nie będę miał czasu wrzucić. Chociaż postaram się trochę tego zrobić. O, mamy level. Silni. Mamy tutaj level upa. To możemy z niego misję przyjąć. W każdym razie idziemy teraz do zamku, zrekrutujemy sobie jednostki za dzisiejszy. O, jak to mało złota. O, za dzisiejszy właśnie odcinek. Co my tu mamy? Przedmioty, fajny przedmiot, drogi trochę. Dobrze, jak mówiłem, chłopów jest horda, nie wiem, czy będziemy kupować zbrojnych, trochę kupimy. Już zrobili sami, widzicie? Teraz zobaczymy sobie szybko te jednostki w innych miejscach. Nie, wykażemy się kiedy indziej. Chcę przyjrzeć twoje towary. O, kapłani jest bardzo, bardzo fajna jednostka. Inkwizytorzy jeszcze nie. Zęby smoków się zbiera na naszyjnik, są po całej tej krainie rozsiane. Łowcy wiedźm są bardzo fajni. O, standard dowodzenia kolejny zebrany. Co my tu mamy? To jest taki bug, że mamy na innej opcji dialogowej zakupy. Dobrze. To całkiem fajny przedmiot, ale nie mamy tyle kasy. To jest NPC z dodatku. Bo tak jak już nie mówiłem, czy nie, gram w dodatku Crossworlds, czyli po polsku są nowe światy. A w tych nowych światach mamy kilka kampanii takich dodatkowych, plus rozszerzenie Marsz Orków, który nam daje przede wszystkim orków. Czy mamy orków, ale dodatkowe jednostki orków i dodatkowe umiejętności. Zobaczymy, może zagramy w tej serii orkami. W każdym razie ja wam teraz bardzo dziękuję za odcinek i widzimy się jutro lub pojutrze w odcinku numer 3, gdzie ruszymy w głąb wyspy i pójdziemy do świątyni, o której jeszcze nie wiecie. Więc trzymajcie się, cześć!